Tłusty czwartek ma kilkusetletnią tradycję. Prawdopodobnie zwyczaj ten przybył do nas w XVII wieku z Wenecji. Wolsztyńskie zakłady cukiernicze stanęły na wysokości zadania. Trudno jest powiedzieć, ile pączków wypieczono, ale na pewno wszystkie były wyjątkowo smaczne.
Piękna tak, że słów mi brak, nie mogę dalej śnić. Chcę, by razem nam upłynął czas, więc zostań ze mną dziś, bo ja cię kocham.
Dwa.
A u pani w domu się piecze pączki?
Tak, piecze się.
To znaczy, że nie...
Moja mama piecze.
To znaczy kupuje pani, czy tylko te, które upiecze mama?
Tylko które upiecze mama.
Są lepsze?
Na pewno.
Dziękuję bardzo.
Pączkami.
A ile pączków pani dzisiaj już zjadła?
Na razie dwie.
A chce pani jeszcze więcej? Czy po prostu dbanie o linię powoduje, że jednak tłusty czwartek pozostaje tylko taką tradycją niepraktyczną?
To znaczy się zjem jeszcze. Dzisiaj na pewno nie będę żałować sobie.
Dziękuję bardzo.
Nie mam pojęcia.
Z niczym?
Nie wiem.
A jadł pan dzisiaj może już pączki?
Dzisiaj nie, wczoraj.
To znaczy nie obchodzi pan tłustego czwartku, bo w tłusty czwartek właśnie ludzie jedzą pączki.
Nie. Nie, nie, nie obchodzę.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
To znaczy zjadł pan już dzisiaj dużo?
Dużo.
Ile pan jeszcze ma zamiar zjeść?
Trzy zjadłem, a zjem jeszcze trzy.
A jak pan uważa, czy ludzie dbają o linię, czy w ten dzień wszyscy zapominają?
W tłusty czwartek nie, zapominają o wszystkim.
Aha, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Jak pani myśli, czy w ten dzień wszyscy dbają o linię, czy nie żałują sobie?
W ten dzień nie powinni zapomnieć o linii. Przynajmniej ja tak robię, chociaż dbam o linię.
A jak w praktyce jest z innymi, jak pani sądzi?
No myślę, że wszyscy w ten czwartek zapominają.
A ile pani dzisiaj już zjadła pączków?
Ani jednego. <laughs> Tak, będę jeść.
Ale chce pani jeść. Dziękuję.
Tłusty czwartek, zakończenie karnawału.
A nie z pączkami?
No i z pączkami przede wszystkim.
A czy u pani w domu piecze się pączki, czy kupuje? Czy po prostu...
Kiedyś się piekło, a teraz się kupuje.
A jak pani sądzi, czy w innych rodzinach również ta tradycja jest zachowana pieczenia, czy wszyscy wolą po prostu kupić?
Teraz kupić. To raczej się opłaca więcej.
A nie zwraca się uwagi na to, że podobno pieczone w domu jest lepsze.
No jest lepsze przede wszystkim.
Ale jednak ludzie nie dadzą się skusić.
No, niektórzy się dadzą skusić. Niektórzy po prostu lubią piec.
A czym to jest spowodowane, że ludzie jednak przychodzą do sklepu?
A mają gotowe, smaczne, nie muszą się <laughs> męczyć tam przy pieczeniu.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Jedzenie pączków.
A kupiliście już jakieś pączki dzisiaj?
No właśnie idziemy, przed chwilą się spotkaliśmy.
Dziękuję. A piecze pani może w domu pączki?
Oczywiście. Nie, nie mam czasu.
Pani. A jedliście już dzisiaj pączki?
Tak.
A u was w domu mama piecze albo babcia, czy kupujecie?
Kupujemy. Kupujemy.
I ile zjedliście już dzisiaj pączków?
5. 5.
To bardzo dużo, brzuchy nie bolą?
Nie.
I jeszcze dzisiaj macie zamiar zjeść, czy nie?
Tak. Tak.
A ile?
Nie wiem.
Ile wejdzie pewnie, co?
No.
Tak. Dziękuję bardzo. Jadła pani już pączki?
Jadłam i idę właśnie do domu piec.
To znaczy, że pani i kupuje, i piecze, tak?
I kupuję i jem, tak.
A niech pani powie, dlaczego ludzie wolą pączki pieczone w domu?
No, bo są lepsze, bo jest świeża oliwa przede wszystkim, no i dane to, co powinno być.
A ma pani jakiś swój sekretny przepis na pączki?
Mam.
A zdradziłaby pani?
Nie, bo to jest moja tajemnica.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Czwartek? No to jest przed postem. Przed postem Wielkiego Postu to jest tłusty czwartek.
A nie kojarzy się panią z wyrobem pączków?
No też, to taki zwyczaj jest.
A jak panie sądzą, czy ludzie pieką pączki, czy wolą kupować?
No moim zdaniem ja wolę sama upiec sobie.
Starsi ludzie to wolą robić same.
A panie dzisiaj będą piekły pączki, czy nie?
A młodsi?
No dzisiaj to nie, bo ja nie, ja dzisiaj jadę do domu, dopiero wziąłem to w Wolsztynie, to raczej w sobotę.
A w ogóle będą panie dzisiaj jadły pączki?
Nie, dzisiaj nie mam zamiaru jeść nawet. <laughs> Bo nie ma już kiedy, jadę do autobusu, idę do autobusu.
Dzisiaj nie. No.
To znaczy, ale jutro pani odbije sobie ten dzień.
Tak.
Aha, dziękuję
To jutro, na pewno jutro się odbijemy.
i życzę smacznego.
Dziękuję nawzajem.
Dziękujemy.